Z początkiem bieżącego roku rozpoczęły się przygotowania naszych wszystkich kadr chłopców do rundy rewanżowej. W styczniu odbyła się pierwsza konsultacja kadry 2.10 tutaj na obiektach w Biskupcu, gdzie odbyła się gra wewnętrzna tego rocznika. Kadra naborowa tydzień temu grała mecz kontrolny z Podlaskim Związkiem Piłki Nożnej w Zambrowie, a dzisiaj znajdujemy się w Biskupcu, gdzie kadra rocznika 2.9 również odbywa grę wewnętrzną. Trener Michał Trzeciakiewicz dzisiaj powołał szerszą grupę chłopców. Są to chłopcy, jest część chłopców, którzy stanowią trzon zespołu, ale też jest dużo chłopców, którzy są pierwszy raz na konsultacji, ale są też chłopcy, którzy gdzieś tam są w tej naszej szerokiej kadrze tego rocznika.
Nie nazwę tego okresem przygotowawczym z tego względu, że to nie jest tak jakby nasz zespół, to jest po prostu kadra wojewódzka. Najlepsi zawodnicy z tego województwa są zbierani, można powiedzieć, po dłuższej przerwie i chcemy się dowiedzieć, jak w tym momencie wyglądają, jak wygląda ich forma, jak dyspozycja. Mają też pik wzrostowy i chcemy cały czas im się przyglądać. Mamy kontakt z trenerami, też jeździmy bardzo często na obserwacje. No i to jest taka konsultacja, żeby mogli po prostu w wymagającym środowisku sprawdzić się na tle innego przeciwnika niż w klubie. Raz na jakiś czas, właśnie tak jak dzisiaj, mamy taką konsultację szerszą, w której sprawdzamy większe grono graczy.
Dowiaduję się na pewno dużo informacji takich potrzebnych i no, w końcu gram z najlepszymi osobami w województwie.
No, jest pewnego rodzaju wyróżnieniem za włożoną pracę, wysiłek w treningi, mecze. Jest nagrodą za dobrą postawę.
Jest tam wielu takich chłopaków, od których mogę się uczyć, naśladować ich. W końcu te mecze mistrzowskie są z każdych województw najlepsi piłkarze wybierani, więc jest z kim rywalizować.
Jedziemy. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół i mocno góra! I brawo.